Zobaczmy, co tam słychać u mrówek. Plus jeden dzień od posypania mąką kukurydzianą. Pusto. Tutaj mamy jeszcze paru delikwentów. Konsumpcja trwa. O, niesie kawałek mąki. Zniknęła. Ale dobrze, niech sobie niesie. Zobaczmy, tutaj obok jest następne siedlisko. Też tam, o tamuj, tamuj widać. Mrówka konsumuje. O, jest. Jedz, jedz. O, i leci z kawałkiem mąki. Dobrze, dobrze, jedzcie. Tutaj też daleko nie muszę chodzić. Pusto. Idziemy dalej. Tutaj dość duża metropolia mrówkowa. Też widać, że są zajęte tą mąką. O, leci mróweczka. O, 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 tutaj leci mróweczka z kawałkiem mąki. Dobrze, dobrze. Noś do gniazda. Dużo, dużo mąki zbierajcie. Także działa. Jeszcze tutaj też dosyć blisko. O, tutaj taka duża rezydencja mrówek. No nie ma ich tyle. Są jakieś pojedyncze. Tutaj konsumpcja. Tej to jest już chyba wszystko jedno. O, następne niesie tutaj kawałek mąki. Dobra mąka. Smaczna. O. Następna jakaś. Wyborna. Także działa. Polecam. Mąka kukurydziana na mrówki.